Witam Was, kochani, już w poniedziałek, mamy marzec, 3 marca 2025 roku i czas do pracy znowu, następny ciężki tydzień. Dobrze, kochani, zobaczmy, co nam karty ogólnie chcą powiedzieć, w jakie wiadomości mają dla nas, na czym mamy się dzisiaj w ogóle skupić. Co nam karty chcą dzisiaj powiedzieć? Zobaczmy, zaczynamy od Lenormanda. Mamy gwiazdę, mamy lisa i mamy piękny, piękny pierścień. No dobra. Karty są jak na razie pozytywne, nawet z tym lisem. Może uważajcie trochę na fałszywe osoby, ale ja uważam, że w tym rozkładzie lis jest w miarę pozytywnym, bo on oznacza kogoś, kto pracuje na cały etat. <laughs> W ogóle to jest osoba pracy, która idzie do pracy, zbiera, zarabia i przynosi do domu, żeby wykarmić swoje małe liski i zadbać o swój dom i rodzinę. Dlatego moim zdaniem ten lisek akurat w tym przypadku jest pozytywny. Normalnie oznacza kogoś fałszywego w naszym towarzystwie, kogoś, kto tutaj coś kombinuje. Także, kochani, właśnie tu walczę z moim mikrofonem, muszę Wam powiedzieć, bo mam dwa takie małe mikrofony i jeden chyba mi nie działa, nie wiem, który jest który, bo oba takie same. <laughs> Tak samo wyglądają. Także mam troszeczkę problem, nie wiem, który jest który, który jest ten bardziej popsuty. No dobra, ale mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Słuchajcie, kochani, patrząc na te dzisiejsze karty, dzisiejsza taka aura będzie mieszanką inspiracji, relacji międzyludzkich, ostrożności oraz takich działań prowadzących do stabilizacji i sukcesu. Także ten dzisiejszy dzień będzie takim dniem pełnym możliwości, ale tu też będą takie małe wyzwania. Coś, co będzie wymagało od Was rozwagi i czujności. Jeżeli chodzi o kartę Lenormand, to skupimy się na takiej ogólnej energii, zobaczymy, relacje i ogólnie takie sytuacje zewnętrzne, a karty tarota tutaj nam będą pokazywały nasze sposoby działania, nasze emocje, nasze decyzje, które wpłyną na ten nasz dzień. Także słuchajcie, karty Lenormand. Mamy to przeznaczenie, mamy relacje i mamy tutaj uważać na podstępy. Słuchajcie, mamy gwiazdy i gwiazdy to jest taka karta, która mówi o naszych takich wysokich aspiracjach, inspiracjach. To jest nadzieja, to są marzenia, to jest klarowna wizja przyszłości. To jest również znak, że jesteście na właściwej drodze i wasze działania mają sens. Możecie dzisiaj otrzymać jakieś ważne informacje, które pomogą Wam w realizacji długoterminowych celów. Także zaufajcie dzisiaj swojej intuicji, nie rezygnujcie z marzeń, nawet jeśli pojawią się trudności. Słuchajcie, ja patrząc tutaj na te gwiazdy, one są bardzo tak powiązane z tym królem buław, one blisko są króla buław, tutaj pod spodem jest król buław. To będzie taki doskonały dzień na wyrażanie siebie, bycie liderem, na przyjęcie inicjatywy. Jeżeli macie jakieś plany albo wizję przyszłości, nie bójcie się zrobić pierwszego kroku. No ale mamy tak, mamy tego lisa i lis to fałsz, to podstęp, to sprytne podejście ogólnie. Także tutaj muszę Was troszeczkę ostrzec przed jakimiś manipulacjami, przed jakąś sytuacją, w której ktoś może być nie do końca szczery z Wami. To jest też karta strategii, także możecie znaleźć się w sytuacji, gdzie będzie trzeba właśnie myśleć jak dobry strateg, jak szachista, żeby nie dać się wykorzystać. Słuchajcie, pod lisem mamy pazia mieczy. I paź mieczy to ta karta ciekawości, dociekliwości, co oznacza, że możecie dzisiaj się dowiedzieć czegoś istotnego. Może być to jakaś informacja, która rzuci nowe światło na pewną sytuację. Także warto dzisiaj analizować wszystkie fakty i nie ufać ślepo pierwszemu wrażeniu. Jeżeli ktoś Wam będzie dzisiaj składał jakieś obietnice, to sprawdźcie intencje tej osoby. A jeżeli czujecie, że coś jest nie tak, to macie rację, to możecie mieć rację. Słuchajcie, pierścień to umowy, relacje, zobowiązania i pierścień mówi również o partnerstwie, zarówno w miłości, jak i w biznesie. Także może to być dzień, w którym będziecie zawierać umowy, podejmować zobowiązania albo zastanawiać się nad jakością relacji w waszym życiu. I słuchajcie, ja bym powiązała ten pierścień z trzema pucharami. Dlaczego? Ponieważ ta kombinacja mówi ogólnie o takich radosnych spotkaniach, pozytywnych relacjach, świętowaniu. To może być dla niektórych rozmowa o przyszłości z partnerem, co dalej robimy, albo po prostu nawiązanie nowej jakiejś korzystnej znajomości. Także cieszcie się dzisiaj tymi relacjami, ale bądźcie świadomi zobowiązań, które podejmujecie. Może w ten sposób. Słuchajcie, Wracając tutaj do kart tarota ogólnie. Mamy króla buław i król buław nam mówi o tym, żeby być pewnym siebie i to jest również karta działania. Także ten król buław mówi, wskazuje, że ten dzisiejszy dzień sprzyja inicjatywie. Możecie objąć przywództwo w jakiejś sprawie. Możecie podjąć jakieś odważne decyzje albo działać w sposób taki pewny siebie. Jeżeli macie w planach jakąś rozmowę w sprawie pracy, biznesową, jakieś negocjacje, cokolwiek, to będzie dzisiaj idealny moment. A w połączeniu z tymi gwiazdami to wasze ambicje mogą mieć dzisiaj wyraźne, po prostu one wyraźnie zaznaczają, żebyście dążyli do celu. Dlatego mamy trójkę pucharów. To jest radość, to są spotkania, to jest wsparcie. Także dzisiejszy dzień może obfitować w pozytywne spotkania, jakieś towarzyskie rozmowy. To nie tylko muszą być rozmowy twarzą w twarz. Ja mówię, możecie się kontaktować z kimś przez internet, ale wesoło. Także kontakty z przyjaciółmi, może przez internet, może przez, nie wiem, przez jakieś tam grupy internetowe i tak dalej. Możecie się ogólnie fizycznie nawet spotkać z przyjaciółmi, możecie otrzymać dobre jakieś wieści albo w ogóle poczuć taką większą lekkość w relacjach. Do tego mamy pazia mieczy i paź mieczy to ciekawość, odkrycia i paź mieczy to w ogóle sygnał, żeby zwracać uwagę na szczegóły. Także możecie dzisiaj odkryć coś istotnego, czy to w relacjach, czy to w pracy, czy to w finansach. Także może to być dzień takiej intensywnej również komunikacji, także warto dobrze słuchać i ogólnie analizować informacje. A tutaj w połączeniu z tym lisem, to jeżeli naprawdę macie wątpliwości co do intencji jakiejś osoby, to bądźcie czujni, nie ufajcie słowom, sprawdzajcie wszystko. No i mamy w domu dzisiaj pod wieczór czwórkę buław, harmonia i stabilność, także ta karta mówi o poczuciu bezpieczeństwa, o poczuciu stabilności. Może to być dzień, w którym poczujecie się bardziej zakorzenieni, docenicie to, co macie, znajdziecie chwilę spokoju, a w połączeniu z tą królową denarów to będzie taki dobry moment, żebyście się skupili na kwestiach materialnych, na planowaniu przyszłości, na waszych finansach. Nie wiem, możecie pomyśleć, o, kupię sobie to do domu, może nowy dywan mi się przyda, no jeszcze trzeba obiad ugotować, ten obiad mi wyszedł świetnie. Będziecie się cieszyć tym domem, rodziną i tą stabilnością. Słuchajcie, królowa denarów to ogólnie karta, która mówi o obfitości, o praktyczności. To jest dzień, który będzie sprzyjał waszym finansom.
sprawom materialnym. Możecie podjąć dobre decyzje związane z inwestycjami, jakimiś oszczędnościami albo ogólnie planowaniem przyszłości. A w połączeniu Królowa Denarów z pierścieniem to może być dobry dzień na podpisywanie jakiejś umowy albo podjęcie jakichś ważnych decyzji finansowych, ale jesteście na dobrej drodze, bo wszystkie karty są pozytywne. Słuchajcie, jakie jest główne przesłanie? Ten dzień przynosi wiele możliwości, wielkie możliwości również, ale musicie być troszeczkę czujni. Uważajcie na ludzi dookoła. Możecie znaleźć się w sytuacji, w której zaufać intuicji i dobrze po prostu przeanalizować wszystkie informacje, zanim podejmiecie jakieś decyzje. Co sprzyja ogólnie sukcesowi dzisiaj? Na pewno jasna wizja przyszłości, mamy gwiazdę. Wasza pewność siebie, wasza inicjatywa, dobre relacje z ludźmi i współpraca, bo mamy pierścień i puchary. I ogólnie stabilizacja, praktyczne podejście do życia, praktyczne podejście do takiego życia codziennego. To o tym mówi Królowa Denarów. Na co macie uważać? Na pewno na manipulacje, na jakieś fałszywe obietnice. I sprawdzajcie wszystko dokładnie przed podjęciem decyzji, o tym mówi Paź Mieczy. No i słuchajcie, dążcie do swoich celów dzisiaj, ale nie ignorujcie znaków ostrzegawczych. Ufajcie dzisiaj swojej intuicji, ale analizujcie sytuację i działajcie mądrze. I to na tyle, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego poniedziałku. Buziaki, pa pa.